Kiedy zabraknie nas.
Jestem Szymon. Również jestem pilarzem. Dzisiaj trzeba obciąć leszczynę. Kiedyś często robiło się na pile, na wsi, u babci, kiedy drzewem jeszcze wujek palił. Teraz to się robi skromnie. Praca w lesie jest bardzo ciężka, również bardzo niebezpieczna, także jeżeli wybieracie się Państwo do lasu po drzewo na zimę, to najlepiej iść we trójkę czy we dwójkę, bo samemu praca w lesie potrafi sprawić niebezpieczeństwo. Różne są wypadki na piłach, różne są wypadki w lesie. Zdarzało się, że drzewo się przechyliło podczas obalenia na drwala i drzewo potrafi przygnieść. Piła potrafi wyrwać się z ręki, uciąć rękę. Również piła jest niebezpieczna też dla otoczenia przebywającego, to nie można bliżej piły podchodzić, jak jeden tnie. Nawet ma niebezpiecznie ten, który trzyma drewno, niż ten, co tnie piłą. Także trzeba bardzo uważać. A teraz za moment przejdziemy do garażu, bo pokażę Państwu bardzo ciekawą rzecz związaną z leśnictwem. Przypominam, że mam piły dwie żywopłotowe, jedna spalinowa, to mam gdzie indziej, tutaj mam akurat elektryczną, krajzegę, cyrkularkę, też kiedyś się cięło na krajzedze, cyrkularce deski. U babci tam na opał też trzeba uważać na cyrkularce, żeby paluchów nie poprzecinać. Też nie można żartować, że słaby drwal to jest ten, co ma wszystkie palce, a doświadczony drwal to jest taki, co nie ma palców. Nie można z tego w ogóle żartować ani się śmiać, bo to jest bardzo nieprzyjemne, także trzeba dużo uważać na piłach, a więc idziemy do garażu. Oprócz pilarki spalinowej, zanim pójdziemy się przebierać, ciąć, chciałbym pokazać Państwu <clears throat> jeszcze jedną rzecz do drzewa, bardzo ciekawa, fantastyczna wręcz. Taki wysięgnik, tylko do cięcia, tylko nie wiem, czy ja dostanę. To jest troszeczkę bałaganu. Przepraszam. Mamy taki wysięgnik do drzewa, proszę Państwa. Tylko jest osłona. Tam, gdzie jest za wysoko, bierze się i się podcina.
W ten sposób. Muszę jedną ręką trzymać kamerę, proszę Państwa. Takie też wysięgniki mają silnik spalinowy, tak jak w kosie. Co nieraz widać też było, jak się przecinało. Także fantastyczna wręcz. Teraz trzeba iść się przebierać. No i szykować się do pracy, do ścinania <clears throat> leszczyny. Tylko jeszcze gaźnik trzeba naprawić, ale to już nie będę pokazywał, jak się to naprawia. Ja już pokażę, jak będzie robione. Wczoraj rano musiałem pilarkę spalinową troszeczkę rozebrać, bo przyszedł do zamówienia gaźnik do piły. Piła ostatnio mi gasła. Zobaczymy, jak będzie chodzić, bo zaraz idziemy ciąć drzewo, przecinać leszczynę. Szanowni Państwo, filmik taki o niczym. Przecinałem leszczynę, bo to na wiosnę trzeba przeciąć raz w roku, żeby później ładnie odrastała. To się przecina raz w roku, żeby to ładnie odrastało. Potrzebny mi był sekator, pilarka spalinowa i trzeba przecinać, segregować właśnie ten. Paliwa w pile brakło. To trzeba pamiętać, że zanim się doleje benzyny, trzeba w tym miejscu odkręcić i dolać olej do smarowania łańcucha Ecopil 68, aby nam się łańcuch ładnie smarował i trzeba z olejem ciąć, żeby łańcuch się nie stępił, i na końcu piłę i próbować odpalać i do pracy.
Trzeba pamiętać, że po każdym przecięciu drewna i odsunięciu piły od drewna należy włączyć hamulec bezpieczeństwa ze względu na osoby trzecie. Jak się piłę daje później w ten sposób, jak to inni drwale robią, czy amatorzy, czy zawodowi, aby osoby trzecie nie podeszły pod piłę, żeby piła krzywdy nie zrobiła. Łańcuch przede wszystkim, który może się poruszać, pamiętając o włączeniu hamulca bezpieczeństwa. To tak samo jak się piłę uruchamia, włączamy hamulec bezpieczeństwa, później jak się piła odezwie, włączamy ssanie, odpalamy piłę również z hamulcem bezpieczeństwa włączonym, później włączamy hamulec bezpieczeństwa, jak łańcuch zacznie się ruszać, chodzić, można dodać gazu i pracować. Za chwilę omówimy sprawę, tylko trzeba troszkę posprzątać, to jest na wiosnę ścinanie leszczyny, na razie to tnę na metry, a na klocki to potnę w swoim czasie, także do zobaczenia. Do tematu leszczyna. Leszczynę trzeba było przeciąć dokładnie ile się sięgnie piłą spalinową. Do piły spalinowej oczywiście nie można zapomnieć o przepisach BHP, okularach lub masce takiej, czapka, stopery, nauszniki takie, rękawiczki, dobry ubiór i dużo myśleć i mieć oczy dookoła głowy. Za chwilę pokażę Państwu, jeszcze przytnę tak do pasa jeszcze jeden krzew i później przechodzimy do tematu krótkiego, jak naostrzyć łańcuch w pilarce spalinowej i na razie tyle z piłą. Tak to wygląda. Przecięte, tamten duży konar to dla kota będzie.
Przycięte ładnie. Na wiosnę raz w roku trzeba, czy na jesień leszczynę, tam do tego metrówki na opał, to tam w swoim czasie trzeba segregować i wiązać gałęzie, bo będą brać zielone, chociaż ja bym wolał mieć taką maszynkę, jak ma mój kuzyn, taką do młocenia gałęzi, tak jak we wycinkach drzew co mają, do wiadra, do skrzynki i na opał, wygodniej i sprawniej i ekologicznie. Także porządki wiosenne, konkretne. Tak jak obiecałem, po każdej pracy ścinaniu drzewa łańcuch pilarki spalinowej powinien być naostrzony. Wziąłem taki pilnik, bo innego nie mam, a czasu nie ma szukać. Ja też dobrze nie umiem ostrzyć, ale spróbuję. Troszeczkę o tu, żeby było więcej miejsca, bo silnik tego. Piłę zacinamy tak, zakleszczamy, włączamy hamulec bezpieczeństwa. Ząbki powinny iść z tej strony, nóż naostrzyć, gdzie jest ostre. Mniej więcej piła musi być przede wszystkim czysta. Wezmę rękawiczkę, bo trzeba dbać. Przede wszystkim wziąć kompresor, żeby sobie, o, tylko muszę podłączyć. Ja bym proponował zanieść piłę do mistrza, który ostrzy w sklepach ogrodowych. Lepiej naostrzą lub kupić nowy łańcuch do pilarki. A jeżeli ktoś amatorsko, no to pilnikiem lepiej. Ja mam też maszynkę do ostrzenia łańcucha, tylko nie umiem ją ostrzyć. Inni to szlifierką kątową. To radzę się nie brać, bo to trzeba mieć wprawę. Wystarczy uczyć się na razie pilnikiem. Są specjalne pilniki, można tego akurat taki znalazłem, to więc spróbuję po swojemu. Trzeba odblokować prowadnicę i za kolejnością. No. Przy każdej robocie łańcuch się tępi, nieraz piła potrafi w ziemię uderzyć. To przy ziemi, przy cięciu ziemi łańcuch się tępi, jak jest przy ziemi.
Nawet jak jest beton, to też może się stępić łańcuch, bo uderzy o beton, o coś twardego, to po łańcuchu idzie zniszczyć. Także trzeba ostrożnie. Też przy ostrzeniu, tak jak ja mówiłem, włączyć hamulec bezpieczeństwa, żeby przesunąć łańcuch na prowadnicy. W ten sposób tylko się trochę zacina, o, najlepiej to w ten sposób. I robi się najlepiej wziąć, nie wiem, jakiś ołówek czy jakiś lekki markerek i zaznaczyć, gdzie się ostrzyło, żeby wiedzieć, gdzie później naostrzyć, aby było dobrze. Także dziękuję za uwagę. Łańcuch się naostrzy i się potnie na klocki. Na razie przerwa na dzisiaj w cięciu. Pocięte jest na metry drewno. Także później będzie się cięło na klocki. Także pozdrawiam serdecznie. Miłego dnia. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie filmu ekologicznego ścięcia pilarką spalinową w okresie wiosennym. Teraz zapraszam do obejrzenia na zakończenie krótkiego wspomnień czaru z wycinki drzew na wsi u mnie w rodzinnych stronach, jeszcze z powalonego dużego drzewa czereśni. Oj, kiedy to było? To był chyba rok 2013 lub 2012. Serdecznie pozdrawiam, Szymon Konieczny, strona na Facebooku, KONCERTOMANIA JASIELSKA i okolice.